Cześć dzieciaki! Przygotowałam dzisiaj dla Was zabawę, do której potrzebny będzie plastikowy kubeczek. Może być też miseczka, ale coś, żeby Wam się łatwo brało do rączki i nie potłukło. Włączam muzykę i zaczynamy. Powtarzajcie za mną ruchy. Ja się odsunę, żeby było mnie lepiej widać. O, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Można robić wolniej młynek, ale można ćwiczyć szybciej. I w drugą. I młynek. Odwrotnie, dobrze zauważyliście. I o głowę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Jest szybciej. Brawo, super Wam wyszło. Możecie dalej swoje ruchy z kubeczkiem wymyślać, tak żeby liczyć do cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, jak chcecie. Do zobaczenia!